Witam Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy w salonie Dwa Kółka, 30 km od Bydgoszczy, Nakle nad Notecią. Jesteśmy największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, skutery, kłady, krosy, rowery i sprzęt ogrodniczy. Proszę Państwa, dzisiaj prezentujemy Państwu jeden z bardziej sprzedajnych modeli marki Junak. Jest to motorower 902. Oczywiście pojemność 49 cm3 na wtrysku, spełniający normę Euro 4 w kolorze czarny mat. Jest to bardzo popularny pojazd przede wszystkim z tytułu tego, że posiada ze wszystkich motorowerów najniżej położone siedzenie, także osoby z małym wzrostem spokojnie będą w stanie usiąść na tym pojeździe i będą sięgały nogami do ziemi. Sylwetka też przypominająca wzór takiego małego chopera, zaokrąglony bak. Pojazd ten występuje w kilku kolorach. Jest to model z rocznika 2.20. Wiadomo, że od 2.21 wchodzi już Euro 5, także tu będą to już troszeczkę inne pojazdy. Proszę Państwa, ten Junak to jest taki klasyczny motorower uniwersalnego przeznaczenia. Idealna maszyna na dojazdy do szkoły, czy wypad na ryby, czy wędrówkę jakąś. Bardzo dobre zawieszenie, niewielka masa motocykla powoduje, że ten motorower jest naprawdę bardzo, bardzo popularny w swojej klasie. Mamy tutaj czterosuwowy silnik, mamy prędkość maksymalną 45 km na godzinę, wiadomo, moc 3,3 konia. Mamy wałek wyrównoważający, rozruch oczywiście jest i elektryczny, i nożny. Hamulec z przodu mamy tarczowy, hydrauliczny. Może poprosimy o przybliżenie. Ta hamulca z przodu, tarczowy, hydrauliczny. Z tyłu bębnowy, mechaniczny. Opony z przodu mamy oczywiście 18, z tyłu mamy 16. Pojazd ten waży 104 kg. Wymiary to 1,97 m na 750 na 1120. Dopuszczalne obciążenie 150 kg, wysokość do siedziska 750 mm. Zbiornik paliwa to 15 litrów. Oczywiście jest to dwumiejscowy pojazd, no i dostępne kolory to bordowy, grafitowy, czarny i czarny mat. Nie ukrywamy, że jest to jeden z lepiej sprzedających się motorowerów.
Proszę Państwa, taki sam pojazd o takiej samej stylistyce miała firma Zip. Był to model VZ50, w tej chwili już go nie ma. I będzie go miała w tym roku firma Barton. I model będzie się nazywał Volcano 50. Będziemy go prezentowali wkrótce, ten pojazd do nas dojedzie. Proszę Państwa, czarny mat. Jak tylko będą nowe kolory złożone, to też będziemy Państwu prezentować inne kolory, czyli został nam czarny, bordowy i grafitowy. Zapraszam Państwa na naszą stronę internetową www.salon2kolka.pl. Zapraszam również na nasz Facebook, nasz YouTube i Instagram. Wszystkie nowe pojazdy, nowe maszyny, które będą do nas przyjeżdżały, będziemy zamieszczali na mediach społecznościowych, żeby klienci wiedzieli, że te rzeczy są u nas dostępne. Jeszcze raz zapraszam na www.salon2kolka.pl. Dziękuję.